Chrystus Królem, Chrystus Panem, Chrystus, Chrystus, władcą nam.
Cześć. Niech was błogosławi. Ja jestem Jezusem. Jezu, czuję po atakach demona zniechęcającego mnie do pisania, że chcesz mi przekazać ważne orędzie. Mam orędzie dla tych, którzy mnie kochają. Wszystkie dusze poświęcone, kochające Go naprawdę. Mam orędzie dla tych, którzy mnie kochają i składają swoje dusze w ofierze dla mnie. Pragnę je zachęcić, udzielić im siły. Ja, Słowo, dam poznać moje słowa poprzez to słabe narzędzie. Stąpię na ziemię przez to orędzie, aby rozbłysło nad wami moje światło. Błogosławię was, umiłowani mojej duszy.